Oddać komuś za nic.
No dawaj, dawaj, nogę, dawaj!
Proszę bardzo.
O, dziękujemy bardzo. Jest środa, 7 czerwca. Wyciągnąłem bestię z garażu. Zaraz żona przyjedzie i jedziemy odebrać pakiet. To już przygotowane. No dobra, pal tego dziada. Dobra, jedziemy po pakieciki. Miały być pakiety, będzie McDonald's. Może akurat przestanie. No, przestało padać, ale nas dopadła ulewa. 10 minut po wyjechaniu. A poszliśmy sobie do Maczka coś zjeść. Dobra, jedziemy dalej. Boże, dopiero 10, niecałe 11 km zrobiliśmy. A jeszcze nie wyjechaliśmy z Wrocka. Już minęły dwie wieczności. 2,5 wieczności właściwie. Ale zaraz wyjeżdżamy na prostą. Oława wita! Jechaliśmy 10 godzin z Wrocławia. To jest masakra, jakieś utrudnienia. Dramat. Minęliśmy kilka załóg z odebranymi numerami. My właśnie zaraz też będziemy już po. O proszę. Ładnie wystrzyżone, przygotowane. No, no, no. I meta!
A jakieś boczne naklejki się kupowało, tak? Coś?
Klaudia, po co przyszłaś?
To pakiet startowy.
<laughs>
Dzięki.
Masz? Super. Patrzcie, jaka wyrywna. Już na start. No to wracamy. Jutro wielki dzień. Pobudka o 6, wyjazd o 7 z Wrocławia do Oławy i o 8 ruszamy w trasę. Do jutra!
8 czerwca, 7:13. <laughs> Patrzcie na to. <laughs> Co, tankowanie i kierunek Oława. Halo. Okej, właśnie wyjechaliśmy z Wrocławia. Jest ósma za sześć, więc prawdopodobnie zdążymy na godzinę 8 na równo na start, chociaż zobaczymy, jeżeli się uda przejechać przez start, może będzie jakieś opóźnienie albo coś, to przejedziemy, w sensie Ruda przejedzie. A jak nie, to ruszymy od razu w trasę, bo wczoraj jak odbieraliśmy pakiet, to przejechała przez start oficjalnie, więc nic się nie stanie, jak dzisiaj się nie uda, ale zobaczymy. Zaraz się widzimy w Oławie. I cyk, jesteśmy w Oławie. Niestety chyba spóźniliśmy się na start, chociaż... Dobra, ustawiają się samochody. Okej, zrobimy tak, że się zatrzymamy, ustawimy nawigację i wystartujemy. <laughs> Jaki ziom! To co, zaraz startujemy, tak?
Ruszył, jedzie.
No i ruszylim! <laughs> Prosto, jak na Wrocław. Teraz kierunek Bojanowo, pierwszy pit stop. Na ogórki małosolne obiecane, tak. Mam nadzieję, że wystarczy dla nas, zanim dojedziemy. <laughs> Więc kierunek Bojanowo, a później Poznań i tor Poznań na dziś. <laughs> Taki jest cel. No to jedziemy, pomachaj ładnie wszystkim. <laughs> Jedziemy. Zrobił się korek, bo Witek musiał zwolnić przed fotoradarem, żeby go nie złapało. <laughs> Jedziesz, Witek.
<laughs> Ile? 38, 134, tak? Dobra, to jest stan licznika. Jesteśmy w Siechnicach, czyli praktycznie dopiero wystartowaliśmy i jedziemy. Zobaczymy, ile kilometrów się zrobi. No, czuć mieszankę. Czuć mieszankę, tak. To nasi. Jest moc! Jest! Jest tablica rajdu Koguta. Elegancko. <laughs> Tu zaraz będzie stacja po prawej stronie. Ta w Żmigrodzie, przed tymi ruinami, nie wiem, czy pamiętasz.
No, z 60?
70 raczej nie.
Pierdziele, to jeszcze dwa razy tyle, albo lepiej.
70 nie?
O, krótka przerwa i zjechały się Simsony. I jedziemy w konwoju. Zaraz odpali. Kranik! Poszedł! <laughs> Yeah. Pa jak jedzie. <laughs> Cała ekipa jedzie Simsonów. Jedzie! Jedzie! <laughs> Jestem samozwańczym pilotem. No jedźcie za mną, owieczki, jedźcie. Ja was wpędzę. Do mety oczywiście. <laughs> Bojanowo. Zaraz będzie pit stop za 3 km, 4 niecałe. Pit stop zaplanowany, zorganizowany, ma być jedzenie, ogórki małosolne, które obiecałem oczywiście żonie. I lepiej, żeby były, bo nie zniesę jej, jak nie będzie. Zawracam do Wrocławia. Więc ogóreczki, ciepłe jedzonko, więc tam sobie zrobimy przerwę. I stamtąd już kierunek Tor Poznań. Patrzcie, jak zajebiście zrobili. Jedziemy. Jest stacja. I zjeżdżamy. Patrzcie, ile ich tu.
No ale spoko się jedzie, nie?
Proszę.
Dzięki szefuniu.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki szefuniu.
<laughs> Dobre. Ogóreczki małosolne.
Jak się jedzie? Dobrze się jedzie.
No. <laughs> Dobra, pajda chleba ze smalcem i ogórem małosolnym zjedzona. Jedziemy dalej. Robimy miejsce innym załogom, bo to już się korkuje powoli. No to jedziemy z tym śledziem. No to kierunek Tor Poznań. 98 km.
Jaki bubiś! Boże! Jakie on ma fafluny! <laughs> Idziemy pomóc z awarią. Taki będzie? Trzyma? Elegancko. No, myślę, że jest. Będzie git. Okej. Krótka, nieplanowana przerwa. Ale to na szczęście tylko wężyk wymieniony, więc możemy jechać dalej. Zostało 50 km do Poznania. Kierunek Tor Poznań. Jedziemy. Wszyscy są? Wszyscy są. No to ciśniem. Wszystko ok? Dacie radę? Tak? <laughs> To dobrze, to powodzenia. No, nie ma co. Jak mówią, że ok, że dają radę, to nie ma co korkować. To dobrze, to dobrze, że dadzą radę. No nas raczej nie wysuszą. Juhu! Hello! Hello! Patrzcie, jakie ekipy jadą. O proszę. Już prawie jesteśmy, to znaczy, że widać, że jesteśmy, bo się korkuje. W prawo niby. Tak. Jest i Tor Poznań. Ja oczywiście wjechać nie mogę, bo jestem wsparciem, ale żona czeka. Zaraz będzie jechać.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie wiem, na parking czy do wyjazdu? Myśmy, jakby nie ten safety car, to byśmy tutaj lepiej poszli.
I jest.
Oni ruszali, a my...
I po. Przejechane. Gratuluję. Jest certyfikat. <laughs> To teraz coś zjemy i zobaczymy, co dalej. No to meldujemy wykonanie zadania. Tor Poznań zaliczony. Nie przeze mnie, ale przez oficjalnego uczestnika. Teraz jedziemy dalej. Ustawiłem nawigację na... Teraz znalazłem na bookingu jakiś tam nocleg. Gdzieś tam przed Żninem. 63 km. Jedziemy tam i kończymy dzień pierwszy rajdu Koguta. <laughs> O, stacja jest. Zrobiłem 282 km i trzeba zatankować. Kurde, tanioszka, 6,37. Gotowi? To jedziemy dalej. Miejsce noclegowe. Platinum to chyba tutaj. Cyk, zmieszczą się trzy.